Sprawa rozmycie sezon 21. Rany oglądam wiadomości z już po 19.
Chłopak z klasy 7b Grzegorz Osiński uciekł z lekcji jak jego przyjaciele z Kacprem Komarem i Krystianem Wójnickim.
Że co Grzesiek uciekł ze szkoły. Arek, nie uwierzysz.
Że co Grzesiek uciekł, aha, on taki łobuz.
Że co Grzesiek uciekł.
Taniec wygibaniec.
Ech, okej.
Jezu, ale mi się co robi się najgorszego. Tato, jedziemy do gdzieś.
Do babci mamy 3 kilometry. Jedziemy już do babci, już mamy 3 kilometry.
Tak chciałem rosołek i pierożki.
Dostaniesz pan mandat, ale za co? Za prędkość. Panie, mi się chce srać. Bliżej będzie do wuja. Kochanowskiego 55, Plotagonowo. Szybko do windy.
Rzucić ci klucze.
Tak, synek. Ech, to tylko pierd Zeneik.
Gramy, koniec.